Najnowszy raport BaseLinker Index.
Allegro i InPost i ich ciągły spór o przesyłki.
Kolejne ustawy w związku z działaniami deregulacyjnymi.
A także UOKiK bierze pod lupę zmowy w dużych sieciach. Co jeszcze wydarzyło się w tym tygodniu? O tym będzie w dzisiejszym odcinku, więc zapraszamy.
Zapraszamy.
Głównym partnerem kanału jest agencja marketingowa dla e-commerce Cyrek Digital. Sprawdź, co może zyskać Twój e-commerce, odwiedzając stronę cyrek digital kropka com.
Wartość BaseLinker Index wzrosła z stu trzydziestu trzech do stu pięćdziesięciu punktów w porównaniu do czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego, co oznacza wzrost aż o dwanaście i siedem dziesiątych procent. Liczba zamówień była wyższa o ponad osiem procent niż rok temu, a średnia wartość koszyka wzrosła do dwustu czterech złotych, czyli o cztery procent rok do roku. Konsumenci kupują więcej i chętniej wybierają produkty o wyższej wartości.
I warto wspomnieć jeszcze tutaj, że sprzedaż zagraniczna polskich sklepów online wzros-, wzrosła aż o dwadzieścia przecinek siedem procent rok do roku, a udział cross-border w całkowitej sprzedaży wyniósł osiemnaście przecinek dwadzieścia cztery procent. I jakie są perspektywy na kolejne miesiące? Tu jak zwykle lekkie spowolnienie w lipcu i sierpniu, ze względu oczywiście na wakacje. No, nie dotyczy tutaj chemii basenowej i basenów i dmuchanych ozdób kolorowych. Natomiast branża szykuje się oczywiście też już na jesienne wyprzedaże, Black Friday i sezon świąteczny, więc to co zawsze, co roku cyklicznie po wakacjach.
Ogólnie czerwiec można zaliczyć do udanych miesięcy, jeżeli chodzi o, e, ten rok dla polskiego e-commerce. E, ogólnie mamy wzrost sprzedaży, wzrost wartości koszyka, rozwój sprzedaży zagranicznej, także wszystko idzie ku dobremu.
Ku dobremu jednak nie idzie spór między gigantami na rynku, czyli InPostem i Allegro, którzy walczą o pozycję, kto <laughs> chyba więcej paczek nada w naszym kraju, ponieważ, y, ostry konflikt, jeśli chodzi o, y, dostawy i tutaj stawką jest jak zwykle wielomiliardowa współpraca na rynku. I w os-, nawet w kanale Zero Rafał Brzoska, e, zapytany przez Stanowskiego o konflikt między Allegro a InPostem, no powiedział, że, y, doszły do niego takie słuchy, y, jakoby Allegro faworyzowało swoje, y, przesyłki, swoje metody dostawy. Tymi zarzutami zajmie się również UOKiK, który tutaj będzie, y, starał się rozstrzygnąć ten spór. Przypomnijmy, że jeśli chodzi o własne automaty paczkowe, to Allegro posiada już prawie sześć tysięcy takich własnych automatów, dokładnie pięć tysięcy osiemset.
To oczywiście jeszcze mniej niż InPost, który w naszym kraju posiada dwadzieścia sześć i pół tysiąca paczkomatów, ale warto wspomnieć, że dostawy to Allegro Delivery na przykład, to nie tylko dostawy do automatów paczkowych, ale też wielu punktów odbioru, z którymi Allegro ma jakby z tymi przewoźnikami podpisaną umowę, więc no, wszystko zależy od rozstrzygnięcia Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów. Jeśli Allegro uznane zostanie za firmę nieuczciwie promującą własne automaty, no to ta współpraca może zostać zerwana. Pytanie, kto na tym zyska, kto na tym straci, bo tu mm, przypatrujemy się my jako sprzedawcy na przykład, a najbardziej na tym wszystkim może stracić konsument.
Prezes U O K I K zapowiada kolejne postępowania wobec firm, które niewłaściwie informują o najniższej cenie w promocjach. Przedsiębiorcy powinni spodziewać się postępowań i kar, jeśli nie dostosują się do przepisów. A przypomnijmy, że od początku dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku każdy, kto ogłasza promocję, musi pokazywać najniższą cenę z trzydziestu dni przed obniżką. Przepis ten obowiązuje już ponad dwa i pół roku i jest efektem dyrektywy Omnibus, a niestety nie wszyscy jeszcze się do niego stosują. U O K I K prowadzi intensywny monitoring rynku, a niespełnianie wymogów może skutkować wysokimi karami finansowymi.
No i przepisy, pamiętajcie, nakazują, żeby ta informacja o cenie promocyjnej była wyświetlana w taki sam sposób, takim samo, samym kolorem, taką samą czcionką, by nie wprowadzać w błąd. Nawet ja dzisiaj tankując paliwo na dystrybutorze widziałem właśnie najniższą cenę z ostatnich trzydziestu dni. Była taka karteczka ładna przylepiona. Jednak do paliw to akurat nawet jak jest w promocji o dwadzieścia groszy, to ta, to, że coś było za pięć złotych miesiąc temu, czy pięć zero trzy w najniższej cenie, no to raczej tutaj nikt nie będzie czekał, <laughs> bo i tak musi zatankować. Natomiast sklepy mają co do zasady troszkę inaczej. I inspekcja handlowa została zobowiązana do kontroli porównywalności cen produktów, w tym przeliczanie na litr czy kilogram, by klienci mogli rzetelnie porównywać ceny, bo o tym też warto pamiętać. To już zostało wprowadzone wcześniej, czyli jeśli sprzedajemy coś na gramy, no to musimy podać również cenę za kilogram.
Ciąg dalszy naszej sagi deregulacyjnej. Zobaczmy, co się stało w ostatnich dniach. Nowe przepisy weszły w życie trzynastego lipca i umożliwiają całkowicie zdalne zawieranie umów leasingowych bez konieczności zachowania formy pisemnej. Dzięki podpisanej przez prezydenta ustawie możliwe jest składanie oświadczeń woli za pośrednictwem maila, aplikacji mobilnych czy podpisów elektronicznych niekwalifikowanych, o ile treść umowy oraz tożsamość stron są jednoznacznie ustalone. To pewnego rodzaju koniec ery papierowej w leasingu, ponieważ nowe przepisy eliminują konieczność drukowania i podpisywania dokumentów. Poprzednio każda umowa wymagała podpisu odręcznego lub kwalifikowanego, co opóźniało procesy i generowało dodatkowe koszty. Jak widzicie, deregulacja trwa w najlepsze i te przepisy, które proponował zespół deregulacyjny, rzeczywiście wchodzą w życie. A waszym zdaniem, które z ustaw są najciekawsze i na które z propozycji zespołu deregulacyjnego czekacie najbardziej? Dajcie znać w komentarzu.
Ja bym rzekł, że miniony tydzień to taki tydzień UOKiK-u, ponieważ jeszcze mamy jedną informację, a mianowicie zarzuty dla Biedronki i firm transportowych. UOKiK postawił właśnie Jeronimo Martins Polska, czyli właścicielowi Biedronki, i trzydziestu dwóm firmom transportowym oraz ośmiu menadżerom i właścicielom firm zarzuty dotyczące podejrzenia zawarcia nielegalnego porozumienia ograniczającego konkurencję na rynku pracy. I miało to polegać na tym, że możliwość przechodzenia kierowców między firmami transportowymi obsługującymi centra dystrybucyjne Biedronki była jakby niemożliwa i blokowana. Przykładowo kierowca po odejściu z jednej firmy nie mógł znaleźć pracy u konkurencji przez kilka miesięcy, mimo że miał wymagane kwalifikacje. Takie praktyki oczywiście są niezgodne z prawem ochrony konkurencji i UOKiK tutaj podkreśla, że zmowy na rynku pracy prowadzą między innymi do niższych pensji i ograniczają mobilność zawodową pracowników.
Z jednej strony takie umowy są korzystne dla wszystkich stron, które w nich uczestniczą. Te praktyki nazywamy no poach agreements, czyli umowy przeciwko kłusownictwu i ograniczają one tak zwane podkupywanie sobie pracowników. Jednakże jeżeli pracownik sam z siebie chciał po prostu zmienić pracodawcę, no to często miał ograniczone możliwości na rynku pracy ze względu na to, że podmioty, które w tych umowach uczestniczyły, często stanowiły niemały procent ofert pracy, które aktualnie były na rynku. Za udział w takim porozumieniu ograniczającym konkurencję grozi kara finansowa do dziesięciu procent obrotu przedsiębiorcy, a menadżerom, którzy również zostali tutaj wzięci pod lupę, Kara grozi aż do dwóch milionów złotych. No, na koniec powiemy tylko, że UOKiK przypomina, że każdy pracownik powinien mieć prawo do swobodnego wyboru i zmiany miejsca pracy, a wszelkie próby ograniczenia tej wolności są nieakceptowalne zarówno prawnie, jak i etycznie, z czym ja osobiście oczywiście się zgadzam. Dawid, a ty jak myślisz?
Tak.
Bardzo ci dziękuję za ten jakże ważny komentarz.
A dziś, kiedy nagrywamy ten podcast, jest piętnastego lipca. A piętnastego lipca jest to ostateczny termin, w którym wszystkie spółki podają swoje wyniki finansowe albo muszą złożyć bilanse i tak też mamy już takie informacje na przykład jak zarabia w Polsce najtańsza sieć marketów, czyli Auchan i ile podatku zapłaciła. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku przychody przekraczające dziesięć przecinek dziewięć miliarda złotych i zysk netto sto sześćdziesiąt siedem milionów złotych, a zysk z działalności operacyjnej dwieście osiemdziesiąt milionów złotych. Ale to, co nas interesuje, to ile francuska sieć zapłaciła podatku. Zatem jeśli chodzi o odprowadzone do polskiego budżetu pieniądze, to były to blisko osiemset pięćdziesiąt cztery miliony złotych. W podatkach oczywiście i daninach. No jak widać, nie wszystkie zagraniczne firmy płacą, że tak powiem, przysłowiowy podatek w, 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 złotów, w złotówce. Natomiast taki Auchan wciąż, mimo iż utrzymuje konkurencyjne ceny, no to płaci jednak te wysokie podatki w Polsce, więc z drugiej strony pozostaje takim istotnym graczem na naszym polskim rynku.
Przejdźmy teraz do tematu inflacji i tego, w jaki sposób zachowują się ceny na naszym rynku, bo średnia podwyżka cen w sklepach detalicznych w czerwcu wyniosła prawie sześć procent rok do roku. To już kolejny rok z rzędu, w którym dynamika wzrostu cen przyspiesza. Słodycze i desery zdrożały aż o szesnaście procent rok do roku. To największy wzrost wśród wszystkich kategorii, które w ogóle są dostępne. Artykuły tłuszczowe, czyli masło, margaryna, oleje, wzrosły o piętnaście i siedem dziesiątych procent rok do roku, a używki, czyli kawa, herbata, alkohol, podrożały o niecałe piętnaście procent.
Jedną z przyczyn tych wzrostów to oczywiście wysokie koszty produkcji, dystrybucji, ale tutaj na to składa się oczywiście energia, transport i wynagrodzenia, bo te składowe cały czas oczywiście z roku na rok rosną. Do tego dochodzi presja płacowa w handlu i produkcji, no i sezonowe ograniczenia podaży, na przykład przez anomalie pogodowe.
Na szczęście Są też kategorie, które potaniały i to pierwszy raz w tym roku. Mamy trzy kategorie, które, których ceny spadły. Są to artykuły sypkie, na przykład cukier, mąka, to spadek o około cztery i pół procent rok do roku, a środki higieny osobistej oraz warzywa, tutaj mamy spadek o pół procenta rok do roku. To ewenement, bo zwykle tanieje tylko jedna kategoria, a tutaj mamy aż trzy. W ubiegłym roku aż dwadzieścia siedem procent dorosłych mieszkańców Unii nie mogło sobie pozwolić na tygodniowy urlop poza domem. Co ciekawe, mimo że ten wynik jest wysoki, to jest to poprawa w stosunku roku dwudziestego trzeciego, kiedy to ten wskaźnik wynosił dwadzieścia osiem i pół procent, czyli półtora punktu procentowego więcej. W ciągu ostatniej dekady sytuacja materialna Europejczyków się poprawiła. W dwa tysiące czternastym roku brak możliwości wyjazdu tygodniowego dotyczył aż prawie czterdziestu procent społeczeństwa, co oznacza spadek o ponad dziesięć punktów procentowych w ciągu dekady. Do krajów, w których odsetek osób, których nie stać na tygodniowy urlop, należą Rumunia, Grecja i Bułgaria, a najniższy odsetek, i tu jedyne państwo, w którym jest to poniżej dziesięciu procent, to Luksemburg, osiem i dziewięć dziesiątych procent, Szwecja jedenaście i sześć dziesiątych procent oraz Holandia trzynaście procent. Zastanawiacie się pewnie, jak Polska wypada na tym gruncie, a w Polsce mamy dwadzieścia pięć i pół procent społeczeństwa, których nie było stać na tygodniowy urlop. Czyli widać poprawę, ponieważ ponad dekadę temu było tych osób ponad pięćdziesiąt procent, a dodatkowo Polska znajduje się w grupie krajów, gdzie sytuacja materialna stopniowo się poprawia.
Grecy i Bułgarzy to dla mnie myślę, że nawet zrozumiałe, bo kiedy wszyscy mają wakacje, to oni na te wakacje nie mogą sobie niestety pozwolić, tak?
No tak. Rzeczywiście Grecja i Bułgaria to są kierunki typowo wyjazdowe dla większości Europy. A jeśli nie chcecie, żeby i wam UOKiK dobrał się do sami wiecie czego, to kliknijcie przycisk subskrybuj. To jedyny, naprawdę jedyny sposób, żeby się przed nimi uchronić.
Dzięki za dziś i jak zwykle do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!
Cześć!